Ostatnio zostałem uwięziony na maksymalnej kratce przez X Y Z, a pomocną dłoń wyciągnął do mnie mój największy wróg. Jednak ta cała pomoc okazała się być kłamstwem, dlatego postanowiłem się na nim zemścić. Moi drodzy, Kapilot jest właśnie e, na serwerze, jak widzicie, a ja mam pomysł, jak się na nim zemścić, bo zrobił coś ostatnio, coś co naprawdę mi się nie spodobało. W pewien sposób się nade mną znęcał, bym tak to powiedział. Robił coś, co nie było fajne. Właśnie jak byłem sobie na maksymalnej kratce, to on sobie stwierdził, że będzie wszystko wydłużał. Jakby zamiast mi po prostu pomóc, mimo że jesteśmy wrogami, to mógł mi w jakiś sposób pomóc, ja bym mu dał tą bazę, a on stwierdził, że będzie po prostu wszystko przedłużał i wiem, że robi to specjalnie, to po prostu nie ma innej opcji. Także ze względu, że jest dzisiaj na serwerze, to ja mam pomysł, żeby po prostu do niego podlecieć i mam coś przygotowane. Coś ciekawego. Gdzieś, gdzie go zaprowadzimy i za to wszystko ładnie mu się odwdzięczę. Wydaje mi się, że mu to się spodoba, ale też żeby to nie miało takiego wydźwięku, że tylko i wyłącznie przez to chcę go tam uwięzić. On po prostu jest moim wrogiem, jakby zawsze będę mu robił pod górkę i zawsze będę szukał sposobu, jak utrudnić mu tą grę. A wydaje mi się, że to, co teraz wymyśliłem, utrudni mu tą grę znacznie. Także lecimy, on gdzieś tutaj powinien być, gdzieś tutaj powinien być Kapilot. Czekajcie, sobie odpalę minimapę. Dobra, i on jest... A nie, on jest gdzieś tutaj. Okej. Dobra, i co on tu robi? Czekajcie, czekajcie, czemu on jest w ogóle w domu Blankiego? Co on robił w domu Blankiego? O jest, siedzi, siedzi, siedzi. Dobra, robimy to w taki sposób, że zakładam sobie to, cyk, wypiję sobie siłkę i wskakujemy do niego i zaczniemy go bić. Czekajcie, gdzie on jest? Gdzie on jest? Żeby tego nie zwalić. Czekajcie. Jest, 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 jest. Dobra. Jest, jest. Jest. Dobra. Oj, oj, kolegu. Uhuhuhu. Gdzie on ucieka? Co jest? Nie ma, nie ma, co uciekasz, kumpel? Chodź tu. Co? Nie ma, nie ma, nie, nie. Uhuhuhu. To temik. Oj, oj, oj. Co ja? Co chcę? Twojego deda. Chodź tu, chodź tu, nie, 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 nie ma innej opcji, nie ma innej opcji, idziesz tutaj, chodź. Chodź tu. Nie, nie. Za to jak się zachowywał na live'ie, jak sobie robi wszystkiego jaja, to nie, nie, nie. Ej! Nie ma, nie ma, nie ma, kumpel! No, co ty? Ej, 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 Fisaszku. Ty, ale on cwaniakuje tu. Myślałem, że będzie uciekał, ale nie ucieka aż tak bardzo, jak przeważnie to robi. Co stój? Nie ma stania, żadnego stania. Oj, oj. Dobra, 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 pa, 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 pa na to. Uhuhuhu. Uhuhu. Co? Czemu mam stać? Co ty chcesz? Jaki voice chat? Co on chce z voice chatem? Co ty chcesz niby?
Czekaj, czekaj. Ty mnie się pytasz, co ja chcę?
Ja chcę po prostu cię zabić za to, jak się zachowywałeś się ostatnio na live. Zachowywałeś się bardzo chamsko z mojej, w moim kierunku.
Jak się robię cham- chamsko w twoim kierunku? To ty mnie oszukiwałeś.
Ja cię oszukiwałem, czym cię oszukiwałem?
Że jesteś tam uwięziony, że nie możesz stamtąd wyjść i że będziemy mieli pakt.
No, byłem tam uwięziony.
No ale sobie stamtąd poszedłeś. Ja może zacznijmy od tego, że y, masz może jakieś fajerwerki?
A ja ci jeszcze, nie, ja ci coś jeszcze mam dać?
Słuchaj, ale jak chcesz, to możemy porozmawiać, ale potrzebuję fajerwerki, no.
Nie, żadnych fajerwerek nie dostaniesz. Nic nie dostaniesz ode mnie.
No ale słuchaj, ja ci wszystko wy...
Za jakie pakiet mam ci coś dać?
A ja ci wszystko wyjaśnię.
Tak? A ja to w taki sposób mogę zaraz wyjaśnić.
Ja ci wszystko...
Chcemy?
No nie, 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 nie.
No oj, panikujesz od razu?
Ale czemu, czemu, stój, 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 stój.
Czemu ty mówisz, że ja cię nie oszukiwałem?
Byłeś, byłeś sobie tam,
Doczekać, doczekać siebie, doczekać ciebie na tej kratce to było wieczność. Jakie inne wyjście miałem?
ale nie powiedziałeś mi, że skoczyłeś z tego.
A po co miałem ci o tym powiedzieć? Jeżeli ty zwlekasz, zamiast pomóc mi, ja bym ci dał tą bazę, pokazał ci tą bazę, a ty sobie stwierdziłeś, że będziesz przedłużał, będziesz sobie robił żarty z tego. Gdzie ty uciekasz, kolego? Mamy rozmawiać, a ty sobie zawijasz gdzieś.
Ale ja koniec końców, koniec końców ci dałem przecież te rzeczy, tak?
Nie! Co ty mi dałeś? Trzy sztuki żelaza?
No.
No i co to mi pomogło?
Ale ja też nie miałem żadnych rzeczy, bo mnie chyba wcześniej zabiłeś, nie?
Nie miałeś rzeczy? Nie?
No nie miałem.
A mi się wydaje, że ty masz jakieś temy.
Jak nie mam, mam tylko to, co mam założone na sobie.
Co ty chcesz?
A to, to jest...
Co ty bierzesz tutaj? Co mi kradniesz?
A dobra, dobra, już odsadzam, już odsadzam. To są proty jedynki, to co ja mam założone, dlatego mnie tak bijesz szybko.
Proty jedynki ty masz. A mi się wydaje, że masz proty czwórki, które ja, ja ci dałem.
No weź! Kiedy mi dałeś proty czwórki?
Nie pamiętasz, kto ci na live dał, dał te rzeczy?
Kiedy?
Nie, nie pamiętasz. Nie pamiętasz na live, że rzuciłem ci diamentowy set na, koń, na końcu.
Kiedy mi dałeś te rzeczy?
Teraz ty udajesz jakiegoś, nie powiem kogo.
A czemu? A czemu mi rzuciłeś diamentowy set na końcu?
Bo myślałem, że miałeś diamentowy set, a tak naprawdę miałeś żelazny. Więc ten set teoretycznie należy do mnie, więc ja teraz teoretycznie mogę zrobić sobie tak, że sobie zrobimy tak i oddasz ładnie, pokornie te, te, ten secik.
No, no nie, no stój, ale stój, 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 stój.
Co?
Ja szukam jednej ważnej rzeczy tutaj.
Czemu mam wstać, no? Czego ty niby czekasz? Szukasz?
Słuchaj, bo ja tu mam taką małą tajemnicę.
Jaką ty masz niby tajemnicę, no? To, co ty grzebiesz?
Ja nie wiem, czy ja mogę...
Ej!
No stój! No chcę ci właśnie pokazać, ale ja mam tajemnicę.
Zostaw to! Po co ty tu grzebiesz? Moje rzeczy, zostaw to.
Bo mam tajemnicę i chcę... Ale w tej skrzynce, ale stój! Chcę ci po prostu powiedzieć, co było w tej skrzynce. W tamtej skrzynce, tutaj.
Co tu było?
Pamiętasz, że to był przedtem twój mace.
Tutaj mace?
Tutaj był mace.
Jak mace? Który mace?
Normalnie, tutaj był mace. No twój mace.
Ale... Ale który mace?
Pamiętasz, to ci zabrałem mace'a?
Zabrałeś mi mace'a. A, co udawałeś, nie powiem kogo, że nie, ja nie mam, nie mam nikogo, niczego. On się zniszczył, tak? To o to ci chodzi?
No, no.
No i co z tego?
No i pamiętasz, wtedy ci tutaj tego mace'a zabrałem. I ja go zostawiłem najpierw w lesie, w shulker boxie, a później, później przyleciałem tutaj i zostawiłem go w tej skrzynce. Ten mace przez trzy dni leżał tutaj u ciebie w skrzynce na Lego.
Przez trzy dni!
Przez trzy dni.
Dlaczego mi po prostu go nie oddałeś?
Bo stwierdziłem, że ty, jak ty się tak zachowujesz do mnie, to ci go nie oddam. Dlatego widzisz, tak samo wczoraj. Ja wiedziałem, że jak jeżeli ja bym ci...
Gdzie ty, gdzie ty mi uciekasz? Czekaj, ja cię w ogóle zgubiłem. Czekaj, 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 czekaj. Co ty zawijasz? Ej, funfel!
Dlatego tak samo jak wczoraj,
Ale ty nie zlewaj mnie, gdzie ty uciekasz? Stój w miejscu.
ale ja po prostu idę na ma małą tą.
Ty nigdzie nie idziesz?
Yy...
Nie, dobra. No to masz dyntkę.
Ale czemu dyntkę mam? Czemu mam dyntkę? O co ci chodzi?
Rozmawiaj ze mną, a nie ty uciekasz gdzieś.
Ale tutaj, no to chodź, no to idziemy.
I jeszcze mi farmazonisz, że mi w skrzynce był mój mejsik cały czas.
No tam był cały czas twój mace.
No. A mi pociąg jedzie pod okiem. Daj mi dowód, że tam rzeczywiście był. Nie, dobra.
Mam, na, mam nagrane.
Jesteś, jesteś żałosny. Jesteś żałosny w tym momencie, że uciekasz.
Ale stój! Ale ja nie uciekam, ja po prostu idę.
Zaczekaj.
Nie.
Oła! No stój, no stój!
Nigdzie nie czekam. Nie. Stój w miejscu, stój. Nie. Stoisz w miejscu.
Ale chodź na ląd pogadać, chodź na ląd!
Nie! No to był ląd, musisz tylko wyłącznie cofnąć.
Tam też jest ląd, przed nami.
Nie! Dobra, zaczynasz mnie denerwować, naprawdę.
Zobacz, tu jest tropikalne rybki są.
Nie, no ty myślisz serio, że nie uciekniesz mi? Ej, co jest?
Słuchaj, chodź, musimy, ja przyszedłem tutaj, żebyśmy się przespali, chodź, prześpimy się.
I po co ja się tu mam przespać niby?
No bo jest noc, będą potworki, a ja nie lubię potworków.
No i co teraz?
Okej.
O czym ty chcesz ze mną porozmawiać? Ja po prostu muszę zrobić chwilę. O, pięknie! No i stąd tutaj nie wyjdziesz. Nie, nie uciekaj. Nie ucieknij, nie uciekniesz tak mi. Dobra, serio? Naprawdę? Będziesz tak?
Okay. Zaczekaj, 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 poczekaj, poczekaj, po...
O czym ty chcesz ze mną porozmawiać? Po co mam czekać?
Stój.
Co ty wszystko kradniesz?
O.
Nie, dobra.
Ja tu co kradę? To jest moja wyspa! Ej, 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 majster, stój, stój.
Przestań brać wszystkie skrzynki.
Ale ja tylko odkła- odkładam, zobacz do skrzynki, że odkładam tylko.
Co ty odkładasz? O, tu jedzonko masz, dziękuję.
To, to są...
O, dałeś mi fajne itemki, spoko, dzięki. No i teraz dyntkę robimy.
Ale, ale to jest, to jest, czemu, czemu ty mi okradłeś? Dobra, słuchaj. Czekaj, bo to jest za, za dużo.
W sensie, ja powiem tak, ja tutaj nie przyszedłem bez żadnego celu.
Czekaj, bo jest za dużo, za dużo tu jest tych mobów, wiesz? A to stój, proszę cię, nie bij mnie, nie bij mnie.
Nie, dobra, niszczę ci to. Nisz, niszczy ci to? To ci się przyda?
Nie, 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 stój, stój, stój.
Gdzie ty uciekasz?
O, chodź. Ja ci chcę po prostu coś dać. Chcę ci coś dać.
No to daj, rzucaj.
Zobacz. Zobacz, co tutaj się ostatnio wydarzyło.
Rzuciłeś perełkę, widziałem to. Zaraz ci tak znajdę, jak się tepnie. Ale w tym czasie ja ci tutaj po prostu pokonam sobie ładnie.
Ale nie rzuciłem nigdzie żadnej perełki. O co ci chodzi?
Nie, wcale nie było dźwięku perełki. Co to był za dźwięk? Co jajkiem rzuciłeś może?
No.
Tak. Tak, na pewno.
No tak, serio. Serio, rzuciłem jajkiem.
Jak zaraz się przeteleportujesz, to zaufaj mi, że masz dyntkę wtedy. O, Chce, chcesz dyntkę? Chcesz tego?
Nie, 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 nie.
Ja wiem, że rzuciłeś perełkę, widziałem tą akurat perełkę. Stój w miejscu, bo ja tutaj nie przyszedłem bez celu.
No ale stój.
Stój w miejscu. Masz albo tak, masz dwa wyjścia. Albo zostajesz wyzerowany, albo nie ruszasz się i rzucasz tutaj itemki.
No. No nie bij mnie!
Tutaj masz pięknie lawę i tutaj rzucasz wszystkie swoje itemy, palisz po prostu je.
Czekaj, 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 czekaj.
No dobra, to jest zerowanko, tak? Rozumiem, dobra.
Ale, ale stój! Ale czemu ja ci mam rzucić moje wszystkie itemy?
Dobra.
Za, za co? Co ja będę miał w zamian?
Ty się jeszcze pytasz za co? Przecież powiedziałem ci.
Co im powiedziałeś?
Byliśmy ugadani, że niby ja ci daję X Y Z bazę, a ty mi uwolnisz. I co z tego było?
No dobra, ale... No, ale czy określiliśmy czas, w jakim, w jakim to będzie te uwolnienie twoje trwało?
Ile miałem się doczekać? Miałem godzinę czekać? Tak, nie, miałem tam miesiąc czekać może na tym bloku.
No dobra, ale... No ale...
Doczekać się siebie jakiejś pomocy? Miałeś możliwość, żeby dobrą opinię na sobie zrobić. A ty co? Stwierdziłeś, że nie. Że dalej będziesz brnął w to, żeby utrudniać. Zamiast sobie reputację sobie polepszyć.
Ale słuchaj, jaką reputację? O co? Zacznijmy od tego. Ja cię, ja cię bardzo proszę o jedną tylko rzecz. Wytłumacz mi, jak, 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 jak ja cię niby oszukałem. Bo powiedz mi, czy według ciebie, ja umówiliśmy się na to, że ja pomogę ci stamtąd wyjść.
No i pomogłeś?
No to pomogłem. No ja mi się wydaje, że pomogłem.
Tak, pomogłeś? W jaki sposób mi pomogłeś? W jaki sposób skończyłeś?
No bo powiedzie...
W jaki sposób skoń- skończyłeś, powiedz mi? Bo ja kojarzę inny scenariusz. Scenariusz taki, że ja wywaliłem się, straciłem serce, ogarnąłem sobie itemy i to ty się na końcu wywaliłeś. Ja nie widzę w tym... Dobra, nie. W tym momencie masz zerowanie. Nawet nie ma żadnej rozmowy. Prawda? Prawda? To takie dla ciebie ważne jest, żeby uciekać? Dobra. Czyli nie chcesz normalnie rozmawiać. Czyli chcesz być po prostu wyzerowany. Do tego dążymy, tak?
No?
Dobra. To będzie zerowanko. Po prostu sobie wywalisz.
Ja ci nie oddam moich rzeczy tak po prostu. Nie oddam ci moich rzeczy.
Nie oddasz takiej rzeczy, ale oddasz pięknie serduszka. O, co rzucasz? Gdzie rzucasz to? Ja cię znajdę. O, tutaj jesteś? Ładnie. Chodź tutaj, pięknie. Tutaj jeszcze ładnie. O, tam się spadaj sobie ładnie. Tam sobie spadnij. Oj.
Nie.
Uhuhu! Uhuhu! Kolego! Widzowie, mam do was jedną prośbę, bo cały czas sześćdziesiąt siedem procent osób nie subskrybuje tego kanału, na którym to o dwudziestej zero zero codziennie pojawiają się filmy. Dlatego nie czekaj i zostaw tego suba, a nie pożałujesz.
Jest! Co, kolego? Co się dzieje?
Co się dzieje? A nic się nie dzieje. Zgubiłeś mnie.
Gdzie jesteś?
<laughs> Ja gdzie jestem? Już ci mówię, gdzie jestem. Tutaj jestem.
O! Jak ty się tu znalazłeś?
A tak po prostu sobie spadłem z nieba, wiesz? Jak tam potka, dobra? Smaczna?
Jaka smaczna?
Ta siłka?
Kogo?
Oj, chyba skończyła się już siłka. Oj, oj, chyba już nie będziesz taki bił mocno mnie. Ty wiesz, ty masz małą ilo-, ilość serduszek w porównaniu do mnie. Ja mam dwadzieścia serduszek prawie. A ty ile masz serduszek? pięć może? Oj, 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 oj. Tam uciekamy? Okej, lecę za tobą. Kumpel, co tam szukasz w tej wodzie? Zaraz tam się te przeteleportujemy pięknie. A, bo ty tam jesteś jednak, dobra. Już idę za tobą. Dużo masz tych perełek, ci powiem. Dużo masz ich, no. Powiem ci, że...
No trochę mam.
A zaczniesz walczyć albo rozmawiać? Czy wolisz tak uciekać po prostu? Ja sobie poczekam, ja sobie poczekam, aż ci perełki się zmarnują.
Ale przed czym?
Po prostu cię znajdę, po prostu zrobię sobie tak. Podlecę do ciebie sobie, kulturalnie. I zacznę ci bić. A ty już perełek nie masz. Wszystkiego się wypstrykałeś. O, jednak masz jakieś. To lecimy za tobą, kumpel. A ty ma, nie masz już totemu! Oj, oj. Dobra, czy mogę zrozumieć, co ty planujesz w tym momencie? To zaczniesz rozmawiać, czy ty będziesz uciekał, czy cokolwiek innego robił?
Mhm. Tak. Nie no, ale, ale rozmawiałem przecież.
No ale co, co ty robisz? Czemu ty wszędzie uciekasz?
Ale to dobra, to stój, porozmawiamy, porozmawiajmy.
No to... Nie otwieraj tych skrzynek, tylko zacznij ze mną gadać normalnie.
Dobra, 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 stój, bo mnie szkielet zabije.
Nie szkielet, tylko ja cię zabiję.
No.
Oj, no i totemik, ładnie. Co tu miałeś? Ty już tak szukałeś tego? Ej! A co ty tak tu się już napinasz? Ale nie denerwuj mnie to tutaj tak. O, to mi się przyda. Przyda się na ciebie właśnie. Czekaj, pyk, zrobimy sobie tak. O, co, wypiłeś poteczkę i już cwaniak?
O, jaką poteczkę? O co ci chodzi?
Czemu ty uciekasz? Czemu ty nie potrafisz normalnie zawalczyć i pogadać?
Czemu wziąłeś rzeczy? Czemu wziąłeś moje rzeczy?
Co ci wziąłem za rzeczy?
Elytrę.
Wziąć ci litrę?
Nie. E, stój, dobra, stój, pogadamy, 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 pogadamy.
No to zaczniemy rozmawiać teraz. Tylko w inny sposób. Także ci serduszko po prostu wezmę sobie ładnie, pożyczę sobie. Oj, totemik! Ile masz tych totemów jeszcze ukradniętych ode mnie? Bo ty oczywiście nic nie masz swojego.
Dużo?
Co, giniemy? Tak już?
Więcej sobie tych jabłek weź.
Co nie masz? Nie powodzi się?
No, o...
Uhuhu!
Nie, nie.
Uhuhu! I co?
Stój, dobra, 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 stój, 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 stój.
Tutaj ładnie siedzisz w tej klatce, pięknie. Ładnie cię tam ci zbijemy, żebyś nie był taki cwaniak.
Ała, no nie bij mnie.
A co ty mi tak bijesz?
Ale, ale, ale słuchaj, proszę cię, proszę cię, proszę cię.
Ej! Totemik ci muszę zbić ładnie. Ten też ci zbija, czekaj. No, oj, nie możesz mi bić chyba.
Czemu?
Bo ja ci nie pozwalam. No, no, o, dzięki.
Stój.
O, zrobimy sobie tak, pięknie. Dziękuję. O, jabłuszko sobie zjem.
No jedz, jedz, jedz sobie te jabłuszka.
Gdzie ty uciekasz? Tu? Chcemy zabijać? No to chodź. Chodź do mnie. Pyk.
Nie. O, o, o.
Nie uciekniesz stąd, przyjacielu. Ej, przepraszam, przyjacielu, co do ciebie gadam? Znów popełniam ten błąd. Oj, oj. I co teraz? Oj. Uhuhu. Gdzie ty zawijasz? Gdzie ty zawijasz?
Nie, nie, dobra, stój, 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 stój.
Uhuhu. Jo! Stój i mi bijesz.
Nie, stój.
Nie, to nie ma wstania. Najpierw pozbędę się wszystkich twoich totemików, żebyś żadnego totemiku nie miał.
Stój.
Niech ci padną. Pyk. Tutaj tak. Kolejny totemik leci już. Już go ten? Oj, dziękuję.
Dobra, stój, ostatni, ostatni, to był ostatni, nie mam więcej, stój, nie mam więcej, nie mam więcej.
No to... No co teraz robimy? Co teraz sobie robimy? Czemu taki cwaniaczek jesteś?
Jaki jest ten cwaniaczek?
Tam, tutaj, tutaj, to ej!
Proste.
Nie, nie niszcz, dobra. No to ciebie niszczę.
Dobra, nie, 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 nie.
To tak. Zarowanko, czy chcesz jednak to drugie wyjście? Z drugim wyjściu przeżyjesz. Ale itemy stracisz. Okej, ty nie zastanowiłeś się jeszcze.
Dobra, masz, masz, masz.
Ale nie, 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 nie. Nie, ja to nie chcę. Tu ci patrz, ja ci ładnie tak zrobię. I pozbędziemy się tego ładnie, taki recykling zrobimy. O, tutaj.
Jaki recykling?
Tu, tu to ładnie rzucamy. Tu.
No.
No. Po kolei, pięknie. O, no, dalej, dobrze, dobrze. To też, to o, o. Co tam jeszcze mamy? Oj, no, mhm. Ale wszystko, wszystko. Szybciej, szybciej. Szybciej. Spodenki jeszcze, tu, tu masz jeszcze budki.
No.
Szybciutko, pięknie. Wszyściutko. To temu żadnego nie masz?
Nie. Kilof też?
Wszystko.
Wszystko?
Mar- Marchewki też?
Wszystko. Wszystko masz?
No.
Idziemy. Ładnie cię zaprowadzimy do pewnego miejsca.
Ale to daj mi chociaż jakieś jedzonko.
Masz sobie tylko H P sobie zresp i idziemy. Żebyś mi się przypadkiem jeszcze nie wywalił. Bo ja mam dla ciebie coś gorszego. Coś, co ci się spodoba. Lubisz wodę?
Nie.
Nie? To polubisz. A pływać potrafisz?
Nie.
To się nauczysz. A boisz się ciasnych miejsc?
A gdzie ty ze mną idziesz? Mam klaustrofobię.
To polubisz.
Daj mi jakąś perełkę, żebym stąd wyszedł szybko.
A nie, to cię wyprowadzę tutaj. Poczekaj, chodź, chodź, chodź. Perełką? Nie, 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 ci nie dam żadnej perełki. O, przepraszam, tu ci lekko zniszczyłem, ale to, to, to chyba... To ci się nie przyda.
Ej!
Chodź. Zaprowadzę cię do pewnego miejsca.
I to wczy...
Chodź. Ładnie sobie popłyniemy.
No ale zaczekaj.
Chodź.
Zapal, proszę cię.
Czemu ty... No nie.
Ale czy ja zginę? Ja chcę się pożegnać chociaż z moją wyspą. Czy ja zginę?
Nie, nie zginiesz. Tylko będziesz miał przerypane, że tak powiem.
Ale wiesz, wiesz...
Co ty?
A wiesz, że ja tu miałem wspomnieć z tą wyspą?
Otwórz tylko tą skrzynkę, to ja robię tak.
O nie, dobra, nie otwieram.
Za mną masz iść.
Ale tyle czasu, tyle czasu tu.
Za mną masz po prostu iść. Masz jedno zadanie.
No okej, to idzie, ale gdzie mam iść?
No to za mną, no ja, ja cię zaprowadzę. No jakby, czym jest problem? Ładnie, zrobimy ci niespodziankę. O! Wyrzuć to. Wyrzuć to drewno.
O.
Idziemy. Idziemy do pewnego miejsca, które ci się spodoba. Powoli tak, że tak powiem, zamienisz się ze mną miejscami. O, tak bym to ujął.
Ale jak się zamienić z tobą miejscami?
Zaraz rozumiesz, o co chodzi. To jest taka przenośnia, bym powiedział. Między wierszami musisz lekko wyczytać to. Zaraz rozumiesz, polecisz, zobaczysz. Spodoba ci się miejsce. Tak jak mi się podobało pewne miejsce.
A co jak ja nie... A co ci się podobało?
Podoba, co mi się podobało?
No bo tu są moby, musimy się wrócić, żebym się przespał.
Oj, ja cię tutaj już spokojnie, tutaj cię uratuję, pięknie, tak. Widzisz to?
Co?
Widzisz to? To twój nowy dom, chodź.
Co to jest? Nie. Nie.
Chodź! Dobra, no to mieczem machnie, machniemy, tak?
Nie, ja nie chcę. Dobra, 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 dobra. To zrób mi chociaż jakąś łódkę.
Ale no chodź, po prostu popłyniemy, to jakby nauczysz się pływać.
Ale ja tam będę płynął trzy dni.
Mówisz, że nie, nie potrafisz pływać, a po, po, potrafiłeś jakimś cudem pływać.
Już umiem, no.
No i widzisz, to nauczysz się żyć tak pod wodą. Będziesz jak SpongeBob. Oglądałeś kiedyś SpongeBoba?
SpongeBob? Nie.
Nie? To...
O- oglądałem.
A, a ci ty... Tu jesteś. Chodź tu. Wszystko na pewno masz wyrzucone?
No tak! No ja tylko kilo swój spaliłem.
A... No i pięknie. Idziemy. Tu. Gdzie ty skręcasz? Tutaj ci ładnie zrobimy wejście, żebyś sobie fajnie, kulturalnie wszedł.
Czemu ty, czemu ty mi, ale czemu ty mi to robisz?
Co, co to? Coś ci to robię?
Czemu ty mi to, no.
Poczekasz sobie na moją pomoc. Ja ci pomogę, ale tak poczekasz sobie na moją pomoc. Poczekasz sobie na moją pomoc tak jak ja czekałem. Także tam, ładnie, skakujemy.
Nie! No, ej!
I tam do tej fajnej dziupli sobie skocz, wpłyń sobie. Tutaj, raz.
No, no dobra, no. No co to jest?
I tam siedzisz. Ja tymczasem idę sobie y, obsydian ogarnąć, tylko nie wiem, gdzie jest obsydian. Musisz tam, czekaj tam, y, ruszysz się tylko tam, stamtąd.
No, no dobrze, no jestem tu, tu. Jestem tu.
Ufam ci, bo mam włączone w tym momencie mapę. Ufam ci aktualnie.
No jak ja miałem stąd wyjść niby?
Jak, jak mnie zawiedziesz, no to inaczej się policzymy. I zerowanie wejdzie w, w grę, że tak powiem.
No okej, dobra. Dobra, rozumiem.
Ty wiesz, że stamtąd nie wyjdziesz. Ja będę tak długo ciągnął to wszystko, jak ty tak fajnie sobie przedłużałeś, sobie robię ze mnie żarty, że ja sobie po jakąś książkę sobie polecę.
No,
Tylko mi się troszeczkę czas wydłuży, bo ja tak czekałem godzinkę, a ty sobie kilka dni tam posiedzisz. Git?
jak kilka dni.
No. Ja sobie, wiesz, sobie coś porobię w tym czasie. Ty sobie tam będziesz siedział, nauczysz się pływać, może znajomych jakiś tam poznasz sobie w tym świecie wodnym. Rybkami się może zapoznasz.
Ej, no proszę cię, no.
Co ty mnie prosisz? Co ty mnie prosisz? Ej, ty, a gdzie, gdzie ty, gdzie ty wyszedłeś?
No przecież ja bym się tam udusił.
<sighs> Raz tam. No, pływamy.
Nie wiem, że ty mnie tym obsem za...
Nie, żadnym opsem, co ty? Nie. Tam, no, pięknie.
No, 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 no,
Trzymaj się. Szerokiej drogi życzę. Powodzonka tam. Odezwij się, jakbyś potrzebował jakiejś pomocy. Tylko tak...
no i potrzebuję.
No to tak w przeciągu trzech dni, bo teraz akurat urlop mam. Trzymaj się.
No nie, no zostaw mnie.
No zostawiłem cię, dosłownie, to tak jak prosiłeś.
No, a wiesz co, okej.
A wy za to kliknijcie jeden z tych filmów, który zdecydowanie wam się spodoba.